Zapraszamy na przegląd najciekawszych wydarzeń kulturalnych, które odbędą się w naszym regionie w nadchodzących dniach. czternastego i piętnastego lutego o godzinie osiemnastej na scenie Opery Lubelskiej odbędzie się wyjątkowy spektakl Giuseppe Verdiego La Traviata, czyli jedno z najważniejszych dzieł w historii opery. czternastego lutego o godzinie dziewiętnastej w Filharmonii Lubelskiej usłyszymy koncert symfoniczny Walentynki w Filharmonii, podczas którego zabrzmią romantyczne utwory Haydna, Lipińskiego i Beethovena. Z kolei szesnastego lutego o godzinie jedenastej odbędzie się niedzielny poranek muzyczny Bajka o Heniu i Józiu z Lublina, w którym usłyszymy kompozycje braci Wieniawskich. trzynastego, czternastego i piętnastego lutego o godzinie siedemnastej oraz szesnastego lutego o godzinie piętnastej na scenie Teatru Osterwy zobaczymy spektakl Uciekinierki, opowiadający historię dwóch kobiet, które uciekają od codzienności, by znaleźć szczęście. Natomiast czternastego lutego o godzinie jedenastej i dziewiętnastej, piętnastego lutego o godzinie dziewiętnastej oraz szesnastego lutego o godzinie siedemnastej będzie można zobaczyć komedię Aleksandra Fredry Wielki człowiek do małych interesów, która w humorystyczny sposób porusza temat pozorów, wpływów i polityki, ukazując mechanizmy władzy i kariery. Do dwudziestego szóstego lutego Muzeum Nadwiślańskie w Kazimierzu Dolnym zaprasza na ferie zimowe w Muzeum Nadwiślańskim. Dzieci i młodzież mogą wziąć udział w kreatywnych warsztatach, których tematyka nawiązuje do tradycji oraz sztuki. A co czeka na Was w C S K? Zapraszamy na najnowszy odcinek Tu się dzieje.